No tak więc cześć, siemaneczko widzowie. Witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. E, dzisiaj mamy czwartek. Na godzinę trzynastą dziesięć mam do dentysty. E, już zacząłem pracę o ósmej, nagrywam to teraz o dziesiątej, e, no dwadzieścia. Ponieważ mamy bardzo dużo roboty. Tak więc zobaczcie, a ja zapraszam was na tego vloga.
Więc widzowie, mamy dwunastą jedenaście, dziesięć minutek i ja jadę do domu. Muszę wziąć szybki prysznic. No i idę do dentysty, tak więc widzimy się już, jak będę w drodze do dentysty. Więc widzowie, ja już wykąpany. Zamierzam właśnie do dentysty. Będę miał dzisiaj usuwanego zęba. A, no, tak więc zamierzam już. Drugi dzień pod rząd do dentysty. W tamtym tygodniu też byłem. Myślę, że wszystko będzie ok. Jeszcze chwila i będę u dentysty, ponieważ jest bardzo blisko. No, a my myślę, że widzimy się już po dentyście, jeśli w ogóle będę mógł mówić. Tak więc widzowie, ja już jestem w pracy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Mam wyrwanego zęba mądrości. Przez trzydzieści minut mam taką watę w środku. Dlatego tak dziwnie gadam. No, za trzydzieści minut do was się odezwę. Tak więc widzowie, musicie mi dzisiaj wybaczyć. Nie nagram już nic więcej, ponieważ mam wacik kolejny. Na dzisiaj to koniec tego vloga. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!